Siemano, witajcie, tutaj Sophie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I chciałem zrobić tutaj, prawda, żeby było tutaj światło, ale niestety nie udało mi się tego zrobić. No, wtedy to ładnie <coughs> nie udało mi się tego niestety zrobić, ale dokończyłem pizzerię chyba całkowicie, że tak pasuje. Już tutaj to. Czekajcie. Tak ona się prezentuje. No tam jest, prawda, kuchnia i jak powiedział mi szef, tu mam biuro. I to ma być FNAF. I chciałem jeszcze na panel, tylko zapomniałem, że to w nocy świeci. To mogę jedynie sobie, o, dać na noc tu w biurze. To w ogóle jest biuro? No tak, to jest biuro. Ale nie mogę zrobić, żeby reszta świeciła się w dzień. Najgorsze to jest. Nie umiem tego zrobić. Wiem, że to się robi redstone'em gównianym, ale nie umiem tego zrobić. Także na razie tego nie zrobię, ale potem może zrobimy to. Na razie to chciałem się zająć kostiumami, także tutaj będziemy już je przygotowywać. Tutaj sobie, o, tam. Kostiumami animatroników sobie będziemy przygotowywać, ale to tam nie, w pokoju. Tu też nie, bo to jest za mały pokoik. Ja mam pomysł, żeby tutaj je przygotowywać, bo tutaj jest taki idealny pokoik na te animatroniki. Także będziemy przygotowywać powoli. Najpierw to wszystkie te... Nie, najwyżej sobie wezmę. Schowam, to schowam, to schowam i to schowam. Bierzemy teraz takie zbroje. O. Jeden pan i pani, ten pan i maniem. No. Bierzemy zbroję. O. Mamy. Bierzemy barwnik jakiś. Dokładnie taki barwnik. No barwnik sobie bierzemy. Gdzie jest ten barwnik? No barwnika nie mogę znaleźć. Dobra, jest. To bierzemy sobie tak, żółty barwnik oraz brązowy barwnik i niebieski barwnik. Tak. Mamy Mamy tutaj, musimy teraz wziąć tylko taki kocioł, o, właśnie takie coś. Bierzemy wodę.
Opa. Dwa sobie postawimy tak i tak. Spróbujemy żółty, brązowy. To w ogóle źle wygląda, ale dobra. To nawet nie nadałem. I niebieski. Dobra. No tak. Bierzemy i farbujemy pierwszy. To będzie Chica. Opa. Sobie chowamy. Nie możemy. Ten pan i pani są w sobie zakochani. Nie. Czy ten pan i pani są w sobie zakochani? Czy ten pan i pani w sobie zakochani? I nie. Nieważne, co śpiewam. Najpierw to musimy się zająć tym, co teraz ja robię. Oh my god, jak ja nienawidzę tego robić. Dobra, to się też weźmie. No jak ja dawno nie miałem tego czystego ekwipunku, dobra. A to trochę dziwnie wygląda. Dobra, no. Okej, ale w sumie może być tak, tylko brzydko wygląda. Jak się jej nie ma założonej. See you are so beautiful. Nucę sobie do tych, kurde, farbowań. Aha, to będzie tak chyba wyglądało. Okej, dobra. <laughs> Nieważne. Ludzie, jakiś dźwięk. Jakieś dźwięki to były dziwne. Dobra. To było XD. Dobra, bierzemy kolejną zbroję. I... Czy ja do tej zbroi nie wziąłem butek? Nie, mam butki. Okej. No to kolejna zbroja. Ojejku. To. I to. To. To i to. Night vision, night vision. Night vision. O, zgasłem. Jezus Maria, jak to wygląda? Aha, dobra, fajnie. Can somebody break your heart? Look like you I'm in the one.
Jeden, dwa, trzy. Okej, to trzy są zbroje. Znaczy stojaki na zbroje oczywiście. Tu tak, tu tak, tu tak, tu tak, i tak i tak. Tutaj będzie Bonnie, Freddy, a tu Chica. Chica. Tak. Tak, tak. A nie, to nie. Trzy. Zniszczę Chica. To. Teraz w sumie, bo nie jego dokończamy. Opa i opa. Dobra. Są w sumie wszyscy, teraz tylko główki ich ogarniemy. Zogarniemy. Hi, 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 hu, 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 jenene, helele. To nieważne. Jeden to będzie taki zombiaczek. Zombiadek, zombiadek, zombiadek to będzie ten. Taka, no w sumie to jest takie troszkę bardziej śmieszne niż straszne. To bierzemy kolejną główkę. Tylko gdzie ona teraz? A tu są te główki. Prawda? Tak? Okej. <laughs> Smoka głowa. Bierzemy sobie taką główkę. Bierzemy sobie, nie szkodzi, nic nie zaszkodzi. Bum. Chica będzie miała, nie wiem jaką. Może jeszcze się jakaś znajdzie. Może nie, ale... O, ona powinna mieć taką z dziobem. Zobaczcie. Ona powinna mieć z dziobem. No w końcu Chica! Ale nie, nie, nie. Zabierajmy to. Jak zabrać teraz to? Oni nie umie zabierać. Wydaj to. Nie! Zabrałem mu głowę. Szybko P Night Vision. To jest trochę ciężkie jeszcze. Oh my god, to jest ciężka moja praca gówniana. Ciężka gówniana praca, co? Dawaj. Nie załóż to. Zdejmij to. I zacznij musimy rozwalić Chikę. Postawić jeszcze raz. Bo ja głupi nie umiem. Opa. Jej zabrać. Tego jej całej czapki, czy jakoś tak to się nazywa. No nie wiem, jaką Chica będzie miała, no. Czemu nie ma innych głów?
Aha, machy, lap, lap. Dobra. To będzie miała, no. To zaszkodzi chyba, nie? Dobra, to będą. Czemu ma Night... Dobra, nieważne już. Tam będzie miał Night Vision. Ech. Gdybym to zabrał, ale nie mogę niestety. No to już niech będzie tak. To przygotowałem wszystkie animatroniki. Mogę iść sobie. Miał być taki króciutki odcinek w sumie, ludzie, bo chciałem tylko zrobić animatroniki i coś tam jeszcze porobić, ale zmieniłem zdanie. I kończymy ten odcinek na tych animatronikach. No i to na tyle. No i nara! A, i nie zapomnij zostawić suba, łapki w górę i komentarza pod tym filmikiem. Narka.